Cześć wam wszystkim, z tej strony Kapi i witam was w nowej aktualizacji. Jak widzicie, mam dużo skrzynek, ale nie przygotowywujcie się na opening, bo opening będzie... zapowiem wam. Ale dzisiaj wbijemy sobie 7000 pucharków i otworzymy megaboxa. No to liczę na wygrane. Jak wiecie, jest nowy skin do Bibi, do Tary i jeszcze jest jeden chyba nowy skin. Gramy z Frankiem, ale bardzo polecam na tej mapie Pam. Ja dzisiaj tutaj wbiłem 100 pucharków na Pam. Tam jest Tara? Nie, nie to z krukiem. Oj, to ja sobie z nimi nie poradzę. Szkoda. Cały czas tylko próbuję do mnie podejść i mnie rozwalić. A ja za chwilę zginę. Chętnie bym ich tam rozwalił. O dobra, mamy lecznicę. Działeczko moje, tiurecika. <laughs> Ale przeskoczył. Ale go pewnie by tam go ktoś rozwalił. Ale oni biją. Nie da się do nich podejść po prostu. A wy napiszcie w komentarzu, czy macie już nowego zadymiarza Pan P. Ja go aktualnie nie mam, ale może bym go wydropił z tych skrzynek. Nie wiem. Ojojojoj, rozwalił mnie. Tak jak myślałem. Ten Frank lepiej by było, gdyby on tam nie podszedł. Ale no widzicie, jak noob to noob. Jeszcze do tego Broka chciał podejść. I zrobił to, ale dobrze to zrobił. Dobrze, chociaż nie, chociaż schybił tym ultem. Oj, i to znów ten kruk z nitą. Dobra, dojechałem go. Ale ta nitka mnie może podjechać. Jest! Win! Patrzcie, co to się stanie. Patrzcie, co się teraz stanie. 6999 pucharków. Screena sobie muszę zrobić. No to jedziemy z kolejną ręką. Mam nadzieję, że to będzie wygrana ręka, ale wystarczy, że zajmiemy chyba trzecie miejsce. To wtedy dostaniemy plus jeden pucharek, wtedy już będzie to 7000. To jedziemy z tym.
Mamy Dynamike'a w drużynie, więc to może być akurat trzecie miejsce. Tak jak myślałem. Chyba że jest ogarnięty gość, to drugie miejsce będzie może. Teraz jestem aktualnie inwalidą, bo sobie palca złamałem. W piątek. A dzisiaj nagrywamy i dzisiaj jest... Oj, sorry, przepraszam was, w środę sobie złamałem palca na treningu samoobrony. Ale polecam. Nie boli aż tak strasznie. Ja oczywiście żartuję. Ale naprawdę nie boli. Dzisiaj postanowiłem nagrać tak, bo mi się nudziło, a chciałem sobie wbić to 7000 w końcu. Oj, to nie może... To może nie być win. Tylko trzeba ich tam porobić. To może coś z tego będzie. Ja sobie recznicę stawiłem. Turecika mojego. Biorę te cuby. No teraz to chyba powinien być win. Oj, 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 co wy robicie z moim Dynamike'iem? Co wy z nim robicie? Siema, Jean. <laughs> To już jest gwarantowane 7000. Jakie emocje! Mam 7000 gwarantowane pucharków. Nie. To ja tam podchodzę do tej B. O nie, o nie, o nie, o nie, ja uciekam, uciekam, uciekam. O! Widzicie, jakiego śmiesznego ulta ma ten Mr. P? To jest po prostu... Słyszycie to? Wy to słyszycie? Co to jest? No, mogłem tego... Wow, mam po prostu... Mamy to! Mamy to! Otwieramy Megaboxa. Wreszcie! Po tylu staraniach. Otwieramy tego Megaboxa. A wy zostawcie w tej chwili łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Dzieje się. No nie, nie będzie brawlera. 15 punktów do Rosy, 20 do Jessie, 28 do Franka, 32 do El Primo, 48 do Rico, srogo posypało. Dwa bonusy, 4 bilety, 12 gemów. Ło, ale posypało.
Zobaczmy, co tam mamy w sklepie za 20 gemów. 100 ticketów dobiłem. Oj, to jest mój rekord. To jest tymczasowy rekord. Za 29 gemów moglibyśmy sobie kupić tikety, ale tego nie robimy. No to może zagramy jeszcze jedną arenkę? To chyba w kolejnym odcinku, a ja się z wami niestety żegnam z takim kozackim kontem. 1050 star pointów. To jest naprawdę fajny wynik. 100 ticketów. Dobra, ja się z wami żegnam. Elo.